Liczba gładkie i mowę kwiecistą. Czarci ten pomiot naturą wieczystą. Życzenia twe spełni zawsze z ochotą. Zimy, lato, srebro i złoto. Lecz kiedy przyjdzie odebrać swe długi.
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Potrafisz uwierzyć? Możesz mnie dotknąć, zobaczyć, lecz nie zdołasz uderzyć. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę. Czym jestem? Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Mnie dotknąć, zobaczyć, bawię dziecko, lecz przygnębiam starca. Gdy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, czym jestem?